Drodzy Państwo, 17 lat zajmuję się polityką społeczną, w tym pracą na rzecz osób niepełnosprawnych, ale to świadectwo Kuby i Adriana jest rzeczywiście wielkie i ciężko cokolwiek powiedzieć po tym, co oni przed chwilą nam powiedzieli. Myślę, że jeżeli w nas wszystkich tutaj obecnych będzie choć trochę tej siły i energii, którą oni mają, to 21 wygramy te wszystkie wartości i cele, o których tutaj dzisiaj mowa. Koleżanki, koledzy, przywożę wam pozdrowienia z pięknego, otwartego, tolerancyjnego, brzydzącego się ksenofobią miasta Republiki Wrocław. Wielu z obecnych na tej sali zna to miasto jako twierdzę Solidarności, ale myślę też, że wielu z was po prostu to miasto zna. To miasto wybitnych prezydentów Rafała Dutkiewicza, Bogdana Zdrojewskiego, ale to także miasto Władka Frasyniuka i Grzegorza Schetyny. Ale przede wszystkim to miasto wielu wspaniałych, cudownych wrocławianek i wrocławian, którzy na co dzień to miasto pięknie budują. Wrocław nie jest w ruinie, chciałem zameldować. Chciałem także Państwu powiedzieć, że Koalicja Obywatelska ma się we Wrocławiu dobrze. I z tego miejsca chciałbym za to bardzo serdecznie podziękować pani przewodniczącej Katarzynie Lubnauer i panu przewodniczącemu Grzegorzowi Schetynie. Wiem, że wasza decyzja o poparciu mojej osoby z różnych powodów nie była łatwa. Wymagała pewnej odwagi, pewnej wizji. Tym bardziej ją doceniam i za to wszystko wam bardzo dziękuję, za to okazane zaufanie. Cieszę się także, że jako kandydat Koalicji Obywatelskiej mogę liczyć na poparcie urzędującego prezydenta Rafała Dutkiewicza, na poparcie Sojuszu Lewicy Demokratycznej i wielu innych środowisk politycznych i samorządowych, które we Wrocławiu myślą proobywatelsko, które we Wrocławiu myślą prosamorządowo. Za to wszystko, za zbudowanie tej dużej, wielkiej, prodemokratycznej, prosamorządowej koalicji we Wrocławiu chciałbym wszystkim bardzo serdecznie z tego miejsca podziękować.
Wrocław, szanowni państwo, zapisał się także w historii Polski jako to miasto, w którym aktywnie w latach 80. działały komitety obywatelskie. Z Koalicją Obywatelską dzisiaj jest bardzo podobnie. Ma ona olbrzymi potencjał do angażowania i do łączenia ludzi. Tak, my dzisiaj łączymy ludzi. To samorządy dobrze zmieniają te swoje społeczności lokalne. To odpowiedzialni samorządowcy dokonują wielu, wielu ważnych inwestycji, które wpływają na jakość życia mieszkańców. Powinniśmy w dalszym ciągu inwestować w infrastrukturę społeczną. Powinniśmy inwestować w żłobki, w przedszkola, w drogi, w mosty, w chodniki, w to wszystko, co sprawia, że jakość życia mieszkańców rośnie. Ale na jedną rzecz zwróciłbym Państwu uwagę, jako ktoś, kto 17 lat zajmuje się polityką społeczną. Dzisiaj tą największą inwestycją i zarazem największym wyzwaniem powinna być inwestycja w sprawy społeczne. Ta najbliższa kadencja powinna być kadencją spraw społecznych. Samorządy to to, co z całą pewnością udało się wolnej Polsce po 89. O tym już dzisiaj tutaj wielokrotnie mówiliśmy. Ale dzisiaj jako samorządowiec z 13-letnim stażem mam wrażenie, że o te wartości, które stoją za ideą samorządu, musimy kolejny raz walczyć. Musimy te wartości z całą pewnością chronić. Mieszkańcy naszych miast, gmin, powiatów, województw oczekują decentralizacji, chcą większej partycypacji, chcą mieć współodpowiedzialność i współdecydowanie, jak będą wyglądały ich lokalne ojczyzny. Posługując się troszeczkę tym, o czym pisał Samuel Huntington, myślę, że można powiedzieć, że obserwujemy na naszych oczach w samorządach taką oddolnie pojawiającą się kolejną falę demokratyzacji. Falę demokratyzacji, w ramach której ludzie oczekują partycypacji. Niestety jest tak, że partia rządząca Prawo i Sprawiedliwość nie zauważa i nie dostrzega tych procesów. W zamian proponuje ponowną centralizację, redukuje i roluje to pole dialogu obywatelskiego, na którym nam dzisiaj tak bardzo w Polsce i w polskich samorządach zależy. Tym samym wycofuje się, choć to nie pierwszy raz przecież, z tej tak ważnej dla nas od wielu lat, ważnej dla samorządowców zasady subsydiarności, zasady pomocniczości, która nie dość, że pomaga nam dobrze działać i rządzić na rzecz naszych społeczności lokalnych, to pozwala nam budować te lokalne społeczeństwa obywatelskie.
Szanowni Państwo, tydzień temu kandydatka PiS na prezydenta Wrocławia podczas konwencji PiS-u zaapelowała, aby zerwać z decyzjami podejmowanymi w cieniu gabinetów. Domyślacie się Państwo, że trzeba mieć wiele odwagi, naprawdę trzeba mieć wiele odwagi, będąc członkiem PiS i apelując, aby tak właśnie było, mając z tyłu głowy gabinet na Nowogrodzkiej. To pragnę uspokoić panią poseł. My w ten sposób w samorządach decyzji nie podejmujemy. My z tą zasadą już dawno zerwaliśmy, ale ja pójdę dalej niż pani Stachowiak-Różecka. Ja powiem, że nie tylko zerwaliśmy z tą zasadą podejmowania decyzji w cieniu gabinetów, ale nie życzymy sobie, aby decyzje, w szczególności te dotyczące Polek i Polaków, te dotyczące samorządu, były podejmowane w zabarykadowanym Sejmie, do którego Kuba i Adrian nie mogą wjechać ani wyjechać. Szanowni Państwo, wszystkich Was serdecznie chciałbym pozdrowić, ale pozwólcie, że w sposób szczególny, co oczywiste, pozdrowię wrocławianki i wrocławian. To oni na co dzień budują nasze miasto, to oni na co dzień dbają o to miasto. My, samorządowcy, powinniśmy im służyć. My, samorządowcy, powinniśmy jedynie stwarzać pewne warunki brzegowe do budowania naszych lokalnych ojczyzn. Jestem głęboko przekonany, mam takie nieodparte wrażenie, że obok tego symbolu twierdzy Wrocław, twierdzy Solidarności, my we Wrocławiu zyskamy nowy tytuł, ale tym razem pozbawionej murów, za to łączącej mostami wspólnych wartości i wspólnych spraw twierdzy samorządności. Bardzo dziękuję.